Witam Was na kanale Alice Decor Dekoracje Okien. Dziękuję bardzo za subskrypcję i polubienia. W dniu dzisiejszym przybliżę Państwu temat rolet plisowanych, które w ostatnim czasie stały się bardzo popularne. Rolety plisowane jest to system, który opiera się na dwóch listewkach obudowujących materiał składający się w estetyczną harmonikę. W zależności od modelu można poruszać nimi w pionie, jednokierunkowo lub dwukierunkowo po całej powierzchni okna. Dlatego takie rozwiązanie sprawdzi się zarówno w salonie, kuchni, łazience, sypialni, jak i w biurze. Rolety plisowane wykonujemy na wymiar. Takie rozwiązanie gwarantuje nam, że dekoracja okienna jest idealnie dopasowana do okna. Szeroki wybór kolorów i wzorów pozwala nam na wykonanie dekoracji okiennej, która będzie współgrała z każdym wnętrzem. W ofercie posiadamy również plisy z tkaniny podwójnej z dodatkową izolacją termiczną.
Latem chroni przed nagrzaniem pomieszczenia, a zimą zatrzymuje ciepło we wnętrzach.
A szeroka gama kolorystyczna mechanizmów pozwala nam dostosować kolor osprzętu do każdego koloru okien. Rolety można zamontować zarówno inwazyjnie, jak bezinwazyjnie. Dużą zaletą jest to, że zajmują bardzo mało miejsca i można je dostosować do każdego rodzaju przeszkleń. Nawet o tych nietypowych kształtach. Każda roleta oferowana przez nas jest wyprodukowana przez polskiego producenta i wykonana ręcznie, dzięki czemu mamy możliwość zadbać o najdrobniejszy szczegół. Skontaktuj się z nami, a pomożemy znaleźć optymalne rozwiązanie dla Ciebie. Zaufało nam już setki klientów, którzy cieszą się komfortem i prywatnością w swoich domach. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.